Ale no mam tą przyjemność, którą pan spowodował, podziękować panu za fajny występ muzyczny, ale stworzenie pięknej atmosfery tutaj w Piekoszowie podczas tego dnia Piekoszowa. Jest pan mile widziany tutaj, mimo że nie jestem gospodarzem, ale drzwi tutaj do Piekoszowa są otwarte. Zapraszamy, zachęcamy i myślę, że wszyscy dobrze się bawiliśmy, prawda? I dziękujemy panu serdecznie. Wszystkiego dobrego.
No powiem szczerze, że poszło wyśmienicie. Jasne. Bardzo dziękuję za miłe słowa. Zanim pan jednak rzuci te ostatnie płyty, ja również chciałbym podziękować. Słuchajcie, na samym wjeździe zostaliśmy przywitani tak jak trzeba w Polsce, czyli tak po polsku, nie? Bardzo dziękuję, Piekoszów, jesteście wspaniali. Dziękuję, zróbcie hałas. Dziękuję. Z tego, co się orientuję, impreza się jeszcze nie kończy, więc absolutnie nie rozchodzimy się do domu. Teraz rzucamy ostatnie płyty. I kto nie ma, halo!